Witajcie, moi kochani. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o łapce do góry, a jeśli Wam nie podobają się materiały, to łapka w dół. Zaznaczcie dzwoneczek. Moi drodzy, zachęcam tak również do komentowania pod materiałem, do udziału w dyskusji, jakie Wy macie zdanie na temat tych materiałów, które umieszczam. Mój kanał jest kanałem sportowym dotyczącym głównie piłki nożnej, opiniotwórczym. Stworzyłem go między innymi po to, żeby przedstawiać swoje zdanie, swoje tezy i antytezy, mówić o tym, co mi się podoba w polskim futbolu, a co nie. Między innymi właśnie po to stworzyłem ten kanał. Kadra grała. Przejdźmy teraz do Ekstraklasy, a konkretnie do Legii Warszawa. Legia Warszawa prowadzi ofensywę transferową, jednych zawodników kontraktuje, także dba o to, żeby przedłużać z innymi zawodnikami kontrakty. W ostatnim czasie wydawało się, że zostanie przedłużony kontrakt z Domagojem Antoliciem. Nawet do Warszawy przyjechał były kapitan Legii Warszawa Miro Radović, który po rocznym odpoczynku od gry w piłkę teraz próbuje iść w menadżerkę i współpracuje z menadżerem Antolicza. Przyjechał do Warszawy i miał z dyrektorem Kucharskim ten kontrakt podpisać. Wydawało się właśnie, że na dniach Serb przedłuży umowę z Legią Warszawa. Już wszystko było dogadane, szczegóły, był potrzebny tylko podpis Antolicza. Niestety, jak donosi Legia.net, najprawdopodobniej Legia Warszawa straci najlepszego pomocnika z zeszłego sezonu. Antolic ma kontrakt do grudnia. Jeszcze zostało niecałe pół roku i w związku z tym mógłby już dziś podpisać kontrakt z tureckim klubem i odejść za darmo. Aleksander Vuković wspominał, mówił to władzom Legii o tym, że chce, żeby dalej Antolic został w drużynie. Tak samo piłkarzowi nie do końca się chce opuszczać Legię Warszawa, chciał zostać, chciał przedłużyć kontrakt. Niestety to, że Legia odpadła z Omonią Nikozja, Trochę skomplikowało sprawę i władze Legii chcą przedłużyć z Serbem kontrakt, ale dopiero po 1 październiku, bo 1 października rozstrzygnie się, czy Legia awansuje do rozgrywek grupowych European League, czy nie. Trzecia rundę powinna Legia przejść, ma łatwego przeciwnika. Czwarta runda to nie wiadomo, bo jeszcze nie wiemy, kogo wylosujemy, no i trzeba tą trzecią rundę przejść. Nie do końca pytanie, czy Antolic będzie na to czekał, bo takie czekanie z podpisaniem kontraktu jest ryzykowne dla piłkarza, bo może doznać kontuzji, a jeżeli piłkarz już ma podpisany kontrakt, gra on z wolną głową, nie zastanawia się na tym i lepiej gra, bo to może też wpłynąć na jego dyspozycję, bo rozgrywa się jego przyszłość. Wiadomo, są to zawodowcy, ale na przykład piłkarz grający może cofnąć nogę, bo kontrakt mu się kończy, bo może doznać kontuzji. Nie powinno być takiej sytuacji. No, kontrakty powinny być już podpisywane na samym początku, żeby piłkarz grał z wolną głową. I tak, poczekajcie chwilkę, bo zaschło mi w gardle, łyka wody się napiję. I Serba chce Antolic. No i Serb ma ofertę z Turcji. Turcy nie będą czekać na to tyle czasu do 1 października, aż Legia, czy Legia się czy Serb się zdecyduje na ten kontrakt, czy nie. Jeśli Serb zrezygnuje, no to Turcy pewnie mają drugą opcję i wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że Antolic jednak zdecyduje się odejść z Legii. Była to by ogromna strata dla zespołu Aleksandra Vukovicia. Poprzedni rok pokazał, jak dobrze grał Domagoj. Był takim elektronem napędowym drużyny. Grał świetnie, asystował, był mózgiem. Legia znów popełnia ten sam błąd, który popełniła z Holuszkiem, z Kucharczykiem w tym sezonie, co się nie udało wtedy, co Piast Gliwice zdobył mistrzowski tytuł rok temu. Sytuacja wyglądała tak, że były przygotowania do nowego sezonu. Kucharczyk już był gotowy kontrakt dla Kucharczyka, dla Holuszka.
No ale zgrupowanie i po powrocie tylko Kucharczyk i Holuszek mieli złożyć podpisy pod trzyletnie kontrakty. W ogóle z Kucharczykiem to sytuacja była o tyle śmieszna, że miał już podpisywać kontrakt, ale potem musiał założyć własną działalność gospodarczą i walka o mistrzostwo, odkładał, odkładał i w końcu się tak skończyło, że po prostu Aleksander Vuković został nowym trenerem. Nie chciał Kucharczyka. Uważał, że właśnie, że Kucharczyk już 9 lat powinien spróbować sił za granicą. Chciał zmian, Novikovasa. No i z Kucharczykiem nie podpisał kontraktu, ale chciał Holuszka, ale wtedy władze Legii chciały, żeby poczekał do zakończenia sezonu. Holuszek jednak nie chciał zostać na lodzie i wtedy zdecydował się wrócić do Czech i podpisać kontrakt z czeskim klubem, a Vuković chciał bardzo tego zawodnika. I jak zawodnik rozgrywa dobry sezon, to trzeba jednak przed rozpoczęciem rundy podpisywać ten kontrakt, a nie czekać na to, czy się awansuje do rozgrywek grupowych European League, czy nie. I nie podoba mi się takie działanie. Z drugiej strony życie nie zna próżni. Jeżeli Legia nie podpisze kontraktu, nie przedłuży tego kontraktu z Antoliciem, to spokojnie zastąpi go Martins, który teraz jest w kiepskiej formie, ale rok temu za czasów Jose Pinto pokazał, że może być tym najlepszym zawodnikiem środka pola w drużynie wojskowych. Jest także utalentowany Śliż, którego Legia kupiła z Lublina. Więc on może być tym następcą Domagoja Antolicza. Tylko i kolejna, to przede wszystkim ja mam takie zdanie, to jest moja opinia taka, że z najlepszymi zawodnikami, jakim się kończy kontrakt, to trzeba przedłużać pół roku przed sezonem. I jeśli Legia nie jest zdecydowana, to trudno, ale trzeba temu zawodnikowi zakomunikować. No nie może być taka sytuacja, że Miro Radović, były kapitan Legii Warszawa, przyjeżdża do Warszawy z Belgradu z menadżerem Antolicza. Mają się spotkać z dyrektorem sportowym Legii Kucharskim, żeby podpisać kontrakt, w którym właśnie tylko brakowało podpisu Serba. A nagle w ogóle ten dyrektor sportowy w ogóle nie przychodzi na spotkanie, nie ma z nim kontaktu. I właśnie w przeglądzie sportowym Miro Radović wspominał o tym, że jeżeli Legia nie chce przedłużyć tego kontraktu z Antoliciem, no to że powinni go poinformować o tym, No to dzięki temu już by wiedział, że Legia jednak zmieniła plany, to Antolic mógłby się zdecydować na tą ofertę zespołu z Turcji. I sprawa była jasna. I to jest druga rzecz, która mi się nie podoba. Tyle w tym temacie, moi kochani. Pozdrawiam Was wszystkich i jeszcze raz przypominam o subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach. Jeśli Wam się nie podobają, to łapka tak. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć dzwoneczek. Zachęcam Was do komentowania moich filmów. Także, moi kochani, wypowiedzcie się, co o tym sądzicie. Czy według Was Antolic powinien przedłużyć kontrakt z Legią? Czy czy może odejść i zastąpi go bez problemu Martins bądź Slisz? Czy widzicie innego kandydata, który zastąpiłby serbskiego pomocnika? A może macie zupełnie inne zdanie w tym temacie? Także, moi kochani, powiedzcie mi, co sądzicie o zachowaniu dyrektora sportowego Kucharskiego, o takiej sytuacji z tym kontraktem. Czy podpisywalibyście od razu na początku sezonu te kontrakty, żeby już piłkarz, któremu za pół roku kończy się kontrakt, miał już wolną głowę? Ja jeszcze rozumiem, jak piłkarz jest w drużynie, no nie jest tą wiodącą postacią, najlepszym zawodnikiem, za pół roku się kończy kontrakt, klub nie jest zdecydowany, to niech wypełni ten kontrakt, odejdzie, pożegnamy się. Ale jak zawodnik jest tą postacią wiodącą, najlepszy zawodnik sezonu, no to zanim się rozpoczynają te przygotowania do nowego sezonu, no to trzeba z tydzień porozmawiać, sezon się rozpoczyna, podpisać kontrakt. I to tak powinno wyglądać. Niestety, to jest polska ekstraklasa, to zupełnie inaczej wygląda. Dziękuję, moi kochani, do usłyszenia, hej!